Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Ewangelia miłości Boga do człowieka, Ewangelia godności osoby ludzkiej i Ewangelia życia stanowią jedną i niepodzielną Ewangelię. To zdanie świętego Jana Pawła II z drugiego numeru jego encykliki towarzyszy nam od początku naszych zamyśleń rekolekcyjnych. To zdanie buduje odpowiedź na współczesną kulturę śmierci. To zdanie staje się dla nas programem logicznym, konsekwentnym, bardzo wymownym, który powinniśmy, który chcemy przyjąć w nasze życie. Tym bardziej, że widzimy, jak bardzo często dzisiaj z Ewangelii życia wydzierane są kolejne karty. Przede wszystkim wydzierana jest karta samego życia, ale wydzierana i niszczona jest także godność osoby ludzkiej. Choćby w tak bardzo popularnym, tak bardzo lansowanym dzisiaj programie reprodukcji in vitro. Samo słowo reprodukcja wskazuje radykalną różnicę w stosunku do słowa kreacja, prokreacja, która jest udziałem w dziele stwórczym Boga. Reprodukcja ukazuje człowieka jako przedmiot, przedmiot manipulacji, przedmiot, który jest tworzony na użytek ludzkich pragnień, ludzkich roszczeń. Tworzony jest coraz bardziej w kierunku zmierzającym w stronę eugeniki, w stronę projektowania dzieci, projektowania całych pokoleń, tworzenia całego olbrzymiego przemysłu reprodukcyjnego. Ta pogarda dla godności osoby ludzkiej ujawnia się także w stanach terminalnych, gdy człowiek odarty z godności zostaje zakwalifikowany jako nieużyteczny, zbędny, stanowiący obciążenie ekonomiczne, mentalne, psychiczne społeczeństwa, jako ten niechciany, który powinien zostać wydalony nie tylko z granic społeczności, ale wydalony z przestrzeni życia. Ta pogarda dla godności osoby ludzkiej ujawnia się także w braku szacunku dla tematu dziecka utraconego, dla samego dziecka, dla cierpienia jego rodziców, dla tematu straty, straty człowieka ukochanego, człowieka ukochanego.
Banalizacja każdego z tych tematów, każdej z tych sfer ludzkiego życia to w gruncie rzeczy banalizacja człowieczeństwa. Ale to także, co jest przejmująco tragiczne, to wejście na drogę procesu samozniszczenia tych, którzy banalizują to życie. Dlatego Jan Paweł II z wielką mocą wezwał nas, wezwał do przeciwdziałania temu złu i dlatego przedkładał nam Ewangelię życia, przypominając, że nie jest ona doktryną, nie jest ona jakimś pomysłem zrodzonym z woli i umysłu ludzkiego, ale jest darem przekazanym przez Boga samego. Pisał w swojej encyklice: Kościół otrzymał Ewangelię. Kościół otrzymał Ewangelię jako orędzie oraz źródło radości i zbawienia. Otrzymał ją w darze od Jezusa, posłanego przez Ojca, aby ubogim niósł dobrą nowinę. Otrzymał ją za pośrednictwem apostołów, przez Niego posłanych na świat. W Kościele zrodzonym z tego głoszenia Ewangelii nieustannie rozbrzmiewa echo przestrogi apostoła. Biada mi, gdybym nie głosił Ewangelii. Ta świadomość, ta powinność głoszenia Ewangelii wpisała się w sumienia was, drodzy siostry i bracia, którzy stajecie po stronie życia, którzy temu życiu służycie, którzy traktujecie to głoszenie Ewangelii jako osobiste powołanie, jako misję życiową, jako radość i pasję własnego życia. Czynicie to wszystko w imię owego apostolskiego biada mi, gdybym nie głosił Ewangelii. W tym Pawłowym stwierdzeniu kryją się chyba jeszcze echem inne słowa apostoła narodów. Miłość Chrystusa przynagla nas. Biada mi, gdybym nie głosił Ewangelii. Miłość Chrystusa przynagla nas. I wciąż chyba musimy sobie uzmysławiać, że nasza działalność wolontariacka, społeczna, charytatywna, nasze zaangażowanie w różnych sferach naszej aktywności nie jest efektem tylko naszej woli. Nie jest efektem wyłącznie naszej woli. Jest efektem pragnienia i potrzeby odpowiedzi na miłość Chrystusa, która nas przynagla, która nas wzywa, zobowiązuje, jest tak silna, tak przejmująca.
Że czujemy powinność odpowiedzi na tę miłość, bo gdybyśmy tego nie uczynili, biada nam. Biada, gdybyśmy ją zignorowali, biada, gdybyśmy na nią nie odpowiedzieli. To w świetle tej miłości i potrzeby odpowiedzi na nią odkrywamy to, jak pisał święty Jan Paweł II, jesteśmy ludem życia, ponieważ Bóg w swojej bezinteresownej miłości dał nam Ewangelię życia, przez którą zostaliśmy przemienieni i zbawieni. Zostaliśmy na powrót zdobyci przez dawcę życia, za cenę Jego bezcennej krwi, wewnętrznie odnowieni łaską Ducha, Pana i Ożywiciela. Staliśmy się ludem dla życia i mamy postępować zgodnie z tym powołaniem. Ta lekcja pokory, którą papież nam przypomina, to ważna lekcja. To konieczność prawdziwego odczytania istoty naszego powołania. To lekcja, która powinna zabezpieczyć nas przed jakąkolwiek sytuacją zła, która może zakraść się w nasze postawy. To choćby kwestia złej rywalizacji, to postawy niejednokrotnie zaprzeczające autentycznemu świadectwu. Bardzo wyraźne są słowa wzywające nas do pokory, do traktowania naszej służby, naszej misji jako nie powodu do wynoszenia się, ale obowiązku. Obowiązku, który jest wpisany zarówno w posłannictwo całych wspólnot, całej wspólnoty Kościoła, konkretnych ruchów i stowarzyszeń, w których uczestniczymy, które współtworzymy, które przyjęły Ewangelię życia jako swoją misję, swoje szczególne posłannictwo. Ale ten obowiązek staje się obowiązkiem konkretnych osób, w których sercu, sumieniu wybrzmiewa: biada mi, gdybym nie głosił Ewangelii. Tę potrzebę głoszenia Ewangelii życia papież formułuje na kartach Evangelium Vitae także w słowach: oznajmiamy wam, cośmy ujrzeli i usłyszeli, głosić Ewangelię życia. I dopowiada, trzeba przede wszystkim głosić najistotniejszą treść tej Ewangelii. Jest ona zwiastowaniem Boga żywego i bliskiego, który wzywa nas do głębokiego zjednoczenia z sobą i otwiera nas na nadzieję.
Nadzieję życia wiecznego jest też potwierdzeniem nierozerwalnej więzi, jaka łączy osobę, jej życie i jej cielesność. Jest ukazywaniem życia ludzkiego jako życia w relacji, jako daru Boga, owocu i znaku Jego miłości. Jest proklamacją niezwykłej więzi Jezusa z każdym człowiekiem, jest ukazywaniem, że bezinteresowny dar z siebie to zadanie i miejsce pełnej realizacji własnej wolności. Każde z tych papieskich objaśnień Ewangelii Życia to wielki program, wielki program formacyjny, to wielki program naszej działalności, to wielki temat, który możemy i powinniśmy rozpisywać naszym życiem na kolejne lata naszej pracy. Głosić Ewangelię życia, podkreśla święty papież, to przede wszystkim zwiastować Boga żywego i bliskiego, Boga z nami, Emanuela. To właśnie tę prawdę będziemy świętować w najbliższych dniach, w uroczystość Bożego Narodzenia, poprzez dotykanie tajemnicy Boga wcielonego, poprzez to radosne zadziwienie, że Słowo stało się człowiekiem, że rozbiło swój namiot między naszymi, wchodząc w kruchość naszej egzystencji, przyjmując cały jej ciężar, ale przecież jednocześnie dając moc i piękno kształtujące ludzkie życie. Doświadczenie tej bliskości Boga, który ma granice, choć jest nieskończony, który jest wzgardzony, choć jest okryty chwałą. To przecież doświadczenie każdej Eucharystii, w której Bóg Wszechmocny staje się dla nas chlebem kruchym, dzielonym, bezbronnym, bezgranicznym darem, a zarazem zapewniającym nam nieśmiertelność. Nowonarodzony, Bóg wcielony, pokazuje wielką sprawę głoszenia Ewangelii życia i pokazuje zarazem, że ta Ewangelia jest więzią łączącą osobę, życie, jej cielesność. Narodzony Bóg, wcielony, to wielki temat naszego nauczania w świecie, który gardzi dziś osobą, życiem, cielesnością, a gardzi dlatego, że nie rozpoznaje tej więzi łączącej osobę, życie, cielesność. Ciało jest dzisiaj tak często wyłączone poza nawias osoby i staje się przedmiotem, towarem komercyjnym, konsumpcyjnym, produkcyjnym.
Wielki myśliciel, wielki obrońca prawdy i życia, przyjaciel świętego Jana Pawła II, świętej pamięci profesor Stanisław Grygiel w jednym ze swoich wykładów przed kilku laty w Warszawie wypowiedział niezwykle inspirujące słowa. Nowożytność zostawia ugorem człowieczeństwo, a troszczy się o coś, co sama wymyśliła i co nazywa człowiekiem. Na ugorach nieuprawianych, a więc pozbawionych kultury. Słowo kultura pochodzi od czasownika kolo, kultum, uprawiać ziemię. Na obszarach pozbawionych kultury można robić wszystko, co się komu podoba. Na ugorach pleni się produktura. Słowo produktura, wyjaśniał profesor, utworzyłem od czasownika produco, productum, wytwarzam, produkuję. Pleni się według logiki właściwej operacjom kalkulującego rozumu, ratio. Słowo to pochodzi od czasownika reor, reri ratum, kalkulować i znaczy rachunek. W produkturze nie ma miejsca na dar. W konsekwencji nie toleruje ona tych różnic, które dar wprowadza w życie społeczne, dlatego człowiek nie staje się w niej większym od siebie. Można te piękne, precyzyjne słowa, bardzo erudycyjne, sprowadzić do tego, że czasy, które odrzucają dziś kulturę, sprowadzają człowieka do poziomu produktury, do poziomu produktu i do kategorii kalkulacji. Głosić Ewangelię życia to niewątpliwie dzisiaj nastawać w porę i nie w porę temu wszystkiemu, co niszczy kulturę naszego istnienia, to wykazywać błąd, to przywracać człowieka samemu człowiekowi. Głosić Ewangelię życia to niewątpliwie nastawać w porę i nie w porę, ale głosić tę Ewangelię musimy w miłości, nie dając się ponieść agresji i pogardzie. Nie sięgamy po żadne środki przemocowe. Naszą mocą jest Bóg. Jest to moc potężna, skoro tak wiele systemów, tak wiele instytucji, tak wiele osób obawia się i walczy, choćby z modlitwą przed klinikami aborcyjnymi na całym świecie. Dziękuję Ci, że mnie stworzyłeś tak cudownie. Wysławiać Ewangelię życia. To kolejne zadanie, które kreśli przed nami święty Jan Paweł II. W tym celu, dopowiada, należy przede wszystkim pielęgnować w nas samych i w innych postawę kontemplacji. Rodzi się ona z wiary w Boga życia, który stworzył każdego człowieka i cudownie go ukształtował. Jest to postawa tego, kto widzi życie w całej jego głębi, kto dostrzega jego bezinteresowność i piękno oraz przyjmuje je jako wezwanie do wolności i odpowiedzialności.
Pielęgnować w sobie postawę kontemplacji. Sam osobiście i myślę, że nie jeden z nas ma dzisiaj z tym wielki problem, bo przecież jesteśmy uwikłani w działanie, bo tyle trzeba zrobić, bo wciąż otwierają się pola potrzebnej aktywności, bo to działanie jest konieczne, bo brakuje czasu na podstawowe sprawy. A jednak wysławiać Ewangelię życia można wyłącznie w postawie kontemplacji. To wtedy, uwielbiając Boga, dostrzegamy najpełniej prawdę. To właśnie uwielbiając Boga, dostrzegamy najgłębiej wartość człowieczeństwa. Wartość, która dzisiaj zanika, to kontemplując Boga, wpatrujemy się w oblicze Chrystusa, przemienionego i udręczonego, umęczonego, ale ostatecznie zmartwychwstałego i uwielbionego. Jaki z tego pożytek, bracia moi, skoro ktoś będzie utrzymywał, że wierzy, a nie będzie spełniał uczynków, służyć Ewangelii życia? Tym zadaniem domyka święty Jan Paweł II tych zadań, tych powinności, które stają przed wspólnotą nas, ludzi wierzących w Chrystusa dziś, które stają przed nami, chrześcijanami. Obrona i promocja życia ludzkiego jest przejawem uczestnictwa w misji królewskiej Chrystusa i dlatego powinna mieć charakter posługi miłości, która wyraża się przez świadectwo osobiste, różne formy wolontariatu, działalności społecznej i zaangażowania politycznego. Jest to potrzeba szczególnie nagląca w chwili obecnej. Jest to potrzeba szczególnie nagląca. Papieskie słowa prowokują przede wszystkim do wielkiego dziękczynienia za dotychczasowe zaangażowanie w służbę Ewangelii życia każdego z was, drodzy siostry i bracia, waszych wspólnot, waszych ruchów, instytucji, stowarzyszeń, waszych współpracowników. To wielkie dzieło posługi miłości, to wielkie dzieło zaangażowania w różne formy życia. Wciąż jednak potrzeba jeszcze bardziej, jeszcze więcej, jeszcze konsekwentniej, konsekwentniej, by nie oddzielać życia od godności, od miłości Boga i Jego daru, by bronić życia na każdym etapie, by sprzeciwiać się bezprawiu i polityce jako grze o tron, która poświęca najsłabszych, najbardziej bezbronnych. Drodzy, potrzebujemy tego działania. Potrzebują go ci, którzy są pozbawieni prawa głosu.
a którzy są w ten sposób najbardziej czytelnym kryterium demokracji, praworządności, państwa prawa. Potrzebujemy, drodzy, tego działania. Od lat fascynują mnie dwa zdania zapisane na kartach Nowego Testamentu w różnych miejscach, tworzące jednak swoisty dialog. Chrystus mówi do apostołów w wieczerniku: beze mnie nic uczynić nie możecie. Nieobecny w wieczerniku, ale wielki apostoł, święty Paweł, pisze w jednym ze swoich listów: wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. Beze mnie nic, wszystko w Nim, który mnie umacnia. Nie jesteśmy skazani na porażkę. Przeciwnie, jesteśmy wezwani do zwycięstwa, bo jeżeli Bóg z nami, któż przeciwko nam? Dlatego stąd, z tego niezwykłego miejsca wypowiadamy te słowa w wielkiej prawdziwości, w wielkim zawierzeniu. Jezu, ufam Tobie.